Witam na kanale Gazetki Sklepowe. Na tym kanale zawsze znajdziesz aktualne oferty najchętniej odwiedzanych sklepów. Więc zanim wybierzesz się do swojego ulubionego sklepu na zakupy, zawsze warto odwiedzić nasz kanał Gazetki Sklepowe i zobaczyć, co tym razem jest w promocji i co warto kupić. Tak więc nie wahaj się, zasubskrybuj nasz kanał, napisz komentarz, co spodobało i zwróciło Twoją uwagę w danej ofercie czy promocji, aby inni też dowiedzieli się. Oraz kliknij w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nadchodzącej promocji czy oferty. Nam będzie niezmiernie miło, a Ty będziesz na bieżąco z gazetkami sklepowymi oraz ofertami Twojego ulubionego sklepu. Oczywiście wszystkie linki znajdziesz w opisach naszego filmu. Tak więc zostawiam już Państwa z gazetką, życzę miłego dnia oraz do usłyszenia w następnej ofercie Twojego ulubionego sklepu.